Dzień dobry Państwu, Anna Lubińska z tej strony. Witam wszystkie osoby spod znaku Skorpiona w czytaniu na czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego. Kochani, dzisiaj horoskop partnerski, a więc zobaczymy, co u osób będących w związkach małżeńskich, w związkach partnerskich oraz u singli, co zagra, kochani, w Waszych serduchach. Ja już mam karty, kochani, przygotowane. Za chwilę przejdę do czytania, natomiast zanim to uczynię, przypominam Państwu, iż są to czytania ogólne. Nie ma absolutnie takiej możliwości, aby to czytanie korespondowało z każdym z Państwa, więc jeśli ktokolwiek z Was ma taką ochotę, ma taką potrzebę, to ja zapraszam do siebie na sesje prywatne, na sesje online. Znajdziecie mnie Państwo na moim prywatnym Facebooku i tam za pomocą Messengera możecie Państwo umawiać się ze mną na jedno lub też półgodzinne sesje online. Link do mojego Facebooka zostanie umieszczony w opisie pod tym filmikiem. Ale już teraz, kochani, zobaczmy, co z przełożenia kart pokaże się Skorpiony tutaj dla Was. Ojoj. O! E, powrót e, jakiegoś bardzo toksycznego partnera, e, ale to jest dla Was, jest to jakieś zwycięstwo. Myślę, że ktoś tutaj mógł Was skrzywdzić, odejść, zostawić Was, tak, po jakiejś relacji. Natomiast Wy jesteście w karcie diabła, czyli bardzo mocne przywiązanie, uzależnienie od tej osoby. Natomiast pokazuje się również, iż Wy gdzieś tutaj bardzo mocno zaparliście się w sobie i walczyliście ze sobą, iż tym razem to ja pierwsza, czy też ja pierwszy nie wyciągnę ręki. Ja pierwsza, czy też ja pierwszy nie odezwę się do tej osoby. I Wasze zwycięstwo polega na tym, że w czerwcu ta osoba będzie się do Was odzywać. Są bardzo szybkie wiadomości pisane, um, pisane lub też rozmowa telefoniczna, natomiast nie chodzi o kontakt bezpośredni, wiadomości pisane albo kontakt telefoniczny gdzieś tutaj ze strony tej osoby w waszym, w waszym kierunku. I to będzie wasza gdzieś tutaj satysfakcja, że ta osoba się ukorzy, ta osoba będzie szukać tutaj z wami kontaktu. Zobaczmy, jak to się pokaże w rozkładzie, kogo i czego to dotyczy.
No więc tak, kochani, jeśli chodzi o tą rzecz, którą, którą przed chwilą omawialiśmy, rzeczywiście jest powrót kogoś takiego. Człowiek, który przychodzi do Was, będzie bardzo mocno gdzieś tutaj czarował, przekonywał Was, walczył o Was, walczył o tą relację. Natomiast Wy po ostatnich wydarzeniach wyszliście z tej relacji z trójką mieczy, z trójką mieczy w sercu. Natomiast myślę, że ten człowiek jest gotowy do tego, aby przejść w tej relacji z Wami na level, level wyżej, na wyższy, na wyższy poziom. Danie szansy temu człowiekowi po raz drugi wprowadza równowagę w dawaniu i braniu w Waszej relacji, tak? Równowaga w dawaniu i braniu, czyli takie zupełnie wyważony, zupełnie wyważony, zrównoważony związek na poziomie tego, co ktoś daje, a, a tego, co bierze i, i z wzajemnością. Niespodzianką dla Was jest tutaj, na pewno będzie to, iż ten człowiek przyjdzie tutaj z ofertą wspólnego życia, wspólnego zamieszkania, wspólnego budowania przyszłości. I tym razem pokazuje się, iż jest to bardzo szczere i jest tutaj pełna gotowość ze strony tego człowieka do budowania takiej właśnie relacji z Wami. Także zanim powiecie, kochane skorpiony, kochane skorpionice, zanim powiecie nie, zastanówcie się, czy przypadkiem każdy z nas jako człowiek nie zasługuje na drugą szansę, bo w tym wypadku na pewno. Dobrze, kochani, zobaczmy, co tutaj, co tutaj dla Was dalej. W związkach małżeńskich myślę, że ktoś tutaj, albo Ty, Skorpionie, albo Twój partner, czy też partnerka, zastanawiacie się nad podjęciem jakiejś decyzji dotyczącej podróży i spotkania z kimś, z kim utrzymujecie kontakt, czy utrzymywaliście, utrzymujecie kontakt, czy też Twój partner, czy partnerka utrzymuje kontakt poprzez internet. Mamy, do, mm, mamy dom, rodzinę, więc jest to na pewno związek, jeśli nie małżeński, to partnerski, ale związek, w którym jest dziecko lub są też dzieci w domu pod dachem, waszym wspólnym. I jest taka właśnie sytuacja, ten dom, rodzina, kontra sytuacja romansowa, kochankowie. I teraz tak, myślę, że ktoś tutaj nawiązał jakieś kontakty poprzez internet. Myślę, że jest to jakiś związek, relacja rozbudowywana dość długi czas, bo tutaj są rzeczy bardzo intymne pomiędzy, w kontaktach tych internetowych pomiędzy tymi, pomiędzy tymi ludźmi. Nie doszło pomiędzy wami lub też nimi Do kontaktu jeszcze jakiegoś fizycznego jest zastanawianie się. Więc ja tutaj tą część czytania przedstawię Wam, kochani, jako takie ostrzeżenie, bo jeśli Wy się zdecydujecie na ten krok, to automatycznie gdzieś ta Wasza rodzina, dom, poczucie bezpieczeństwa się rozsypuje. Dalsze karty pokazują nam, wyglądają dokładnie tak, pokazują nam biedę, sztukę omijenia, ominięcia biedy, pokazują nam kartę wieży, a więc nagłe, niespodziewane wydarzenia, tak, czyli gdzieś ta relacja romansowa, ten związek, to po prostu wyjdzie na jaw i pokazuje nam się karta odejścia ze związku i pójścia w inną, nową drogę, czyli bardzo tutaj mocne, drastyczne wydarzenia mogą Was gdzieś spotkać w miesiącu czerwcu, także proszę wziąć pod rozwagę decyzję, którą będziecie podejmować na początku miesiąca, tak? Czyli zastanawiam się nad podjęciem decyzji dotyczącej podróży, dotyczącej spotkania, tak? Roma-, romansowego, tak? Kochankowie, a mam na szali do położenia dom, rodzinę i bezpieczeństwo tej rodziny. Także jeszcze raz proszę Państwa, proszę Was, kochane skorpiony, abyście dobrze rozważyli to w Waszych umysłach i w Waszych serduchach. Co tutaj się pokazuje dalej, jeśli chodzi o skorpiony? Skorpiony będą tutaj tworzyły iluzję w głowie mnóstwa osób, ale też tą iluzją będą karmione. Czyli bardzo dużo takich sytuacji romansowych, dużo spotkań, dużo przygód, dużo i kobiet, i mężczyzn, możliwości jakichś flirtów. Pokazuje się tutaj, iż bardzo, bardzo duże zainteresowanie Wy, Skorpiony, w miesiącu czerwcu będziecie wzbudzać, ale też Wy, jak gdyby budzicie się z taką energią do życia. To będzie dla Was bardzo dobry, bardzo słoneczny czas w Waszym życiu. Wykorzystajcie go mądrze, tak? Bo pokazuje się tutaj aż siedem osób, tak? Wokół Was, aż siedem osób, z którymi możecie tworzyć różne związki i różne relacje. Każda z tych osób jest inna, każda coś zupełnie innego będzie wnosić do Waszego życia. U każdej z tych osób będziecie coś zupełnie innego dostrzegać. Natomiast pokazuje się tutaj też karta wisielca, więc Wy powinniście się w tym wszystkim, kochani, zatrzymać i spojrzeć na to wszystko z troszeczkę innego punktu widzenia, ponieważ pomiędzy tą siódemką osób, które będą tutaj gdzieś e, krążyć wokół Waszego życia, e, kochani, jest jedna, jest jedna, z którą można tworzyć związek dobry na przyszłość, związek formalny. Natomiast e, jest to człowiek bardzo mądry, jest to człowiek bardzo doświadczony. On pokazuje się tutaj w dwóch kartach. Jedna karta mówi o tym, jakim jest faktycznie człowiekiem, A druga karta mówi o tym, jak wy tego człowieka, jak ty tego człowieka odbierzesz, tak? Czyli tak faktycznie on jest w królu mieczy, czyli duża wiedza, mądry, doświadczony, inteligentny, bardzo dobry obserwator, osoba bardzo szczera, tak? Ktoś, kto szuka bardzo kogoś interesującego do swojego życia. Natomiast ty odbierzesz tego człowieka a bardzo dziwnie, tak jakby on miał w stosunku do ciebie jakąś postawę roszczeniową, jakby się przyczepił, jakby ciebie w jakiś sposób sprawdzał, kontrolował. Będziesz miała wrażenie, że on zachowuje się w stosunku do ciebie niedojrzale, tak? A trochę dziecinnie, trochę infantylnie. Pomyśl o tym, że być może ten człowiek nie wie, w jaki sposób do ciebie dotrzeć. Być może ten człowiek um, trochę się wstydzi, może ty go zawstydzasz. A więc bardzo uważnie proszę przyjrzeć się tutaj takiej energii dojrzałej mężczyzny około czterdziestego roku życia, bo to jest człowiek, z kim możesz tutaj budować trwały i solidny związek. A jeśli nie, jeśli tego nie oczekujesz, jeśli nie jesteś na to gotowy, czy nie jesteś na to gotowa, to na pewno masz jeszcze do dyspozycji sześć innych osób, z którymi możesz tutaj flirtować, romansować i po prostu dobrze spędzać czas ku Waszej wzajemnej radości. Kochane skorpiony, ja Wam pięknie dziękuję za dzisiejsze czytanie. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. Życzę każdemu z Was dużo słońca, dużo uśmiechu, miliona powodów do spotkań z przyjaciółmi i wspólnej radości. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w przyszłym miesiącu. Dziękuję.